Hej, dzisiaj będą kobiece sprawy. Przed chwilą nagrywałam odcinek, to jest taki szybki bill odrazowy. Oj, trochę się nabałaganiło. O, ej, klej to zmywa. Klej zmywa takie mocne mazaki. Ej, really? Naprawdę się zmywają trochę. No to czadersko. Nie przedłużam w sumie. Wezmę tylko chusteczkę. No i to będą taki odcinek o takich dziewczęcych sprawach. A mianowicie, proszę, jeśli widzieliście mój odcinek, gdzie pokazywałam rzeczy z Allegro, to na pewno wiecie tutaj, to proszę. Mamy, bo jak widziałam na YouTubie, to wszystkie takie odcinki właśnie o takich podpaskach od Belly for Teens były właśnie no, po rusku, a tutaj będzie po polsku. Spełniam wasze marzenia. Ech, no. No dobra. I jeśli komentarze będą otwarte, a na to bardzo liczę, napiszcie mi datę swojego pierwszego okresu. Będę wstawiać serduszka. Jest to bardzo ciekawy czas dla nas wszystkich, w sensie dla kobiet przede wszystkim. Nie, nie przede wszystkim, tylko dla kobiet. No i tak, powiemy sobie na razie o objawach. Pierwsza miesiączka zaczyna się od 9 do 16 roku życia, czasami od 8. Najbardziej to od 11 do 14 roku życia. I teraz powiem sobie o objawach. I to będzie taki krótki odcinek, jeszcze później troszeczkę, za pół godzinki, ale pewnie to i tak stanie trochę później. Zrobię kolejny odcinek, bo pewnie się we wszystkim nie wyrobię, pewnie będę powtarzać, ale warto obejrzeć ten drugi, nie ten, ale jak jesteście bardzo ciekawi, to ten też obejrzeć. <laughs> No i tak, warto tutaj dodać, że takie objawy to są taki gęsty śluz na majtkach, w zależności on jest albo biały, albo żółty. Co to za włosy? No i tak. Drugi to jest ból tutaj podbrzusza, tak tutaj. No to też to oznacza. Kolejny. Co tam jeszcze było? Czekajcie, bo się sama pogubiłam.
Sama się pogubiłam. Dobra, w kolejnym odcinku tam sobie wszystko przemyślę i to powiem. A tutaj będzie tak skrócenie i szybko. Są dużo różnych testów, właśnie kiedy nastanie. Tam są takie pytania, takie czy masz już biały śluz na majtkach i tak dalej. Wpiszcie sobie, kiedy dostaniesz swoją pierwszą miesiączkę albo okres i tam same quizy. To tam wyskoczy wam dużo linków i tam kliknijcie na przykład w pierwszy z brzegu, to tam będzie jedno. No i sobie tutaj sprawdzimy. Tutaj mamy każdy z nich. Zacznijmy od Ultra Relax. Ultra Relax. Czasami to tak czytam. Jak już mówiłam, te były tylko po ruskim języku, a dzisiaj to po polsku będzie, tak. I tutaj właśnie mamy jedno. Czemu to jest tak mokro? No dobra. I tutaj właśnie sobie sprawdzimy, o czym ja mówiłam. <laughs> To są takie ultra relax, czyli one tutaj powodują, że to jest green tea, to jesteście uczuleni na zieloną herbatę, zielone liście, no to nie możecie niestety ich używać. Tutaj właśnie te. Mam również taką kosmetyczkę, taką holo, ale niestety nie przewidziałam tego, że ona jest przeźroczysta, czyli będzie wszystko widać. Najlepiej sobie wybrać jakąś taką ciemną, w której nic nie widać, albo po prostu ułożyć sobie kosmetyczkę w kosmetyczkę, jeśli jakaś Wam się podoba, a jest przeźroczysta, no to albo po prostu nie macie takiej, w sensie nie wiem w ogóle co mówić. Jedna jest mniejsza, druga większa i tam układacie jedną drugą. Nieważne zresztą. To akurat nie ten. No i mamy taką, ja mam taką ładną, taką holo. A, jutro jest podobno u nas w szkole, jest dzień bez plecaka. Nagrywam to, czekajcie, który jest dzisiaj dzień tygodnia. Jest, chwilkę, ja sobie tak to wezmę. I dzisiaj jest Dzisiaj jest 31 marca, czwartek, czyli to jest w piątek 1 kwietnia. Jutro także jest Prima Aprilis. Uważaj, bo się pomylisz. Może też nagram odcinek z różnymi prankami na Prima Aprilis. Muszę sobie poszukać. No więc tak, zielona herbata. One są takie małe i to jest ultra lekka. Szczerze czujesz się tak swobodnie. Nawet ten. Poczekajcie sekundkę. Co? A, dobra. I niestety już tutaj muszę kończyć. Kolejny odcinek pojawi się za jakieś pół godzinki. Może nawet nie. Teraz powstawiam te odcinki. Będziecie mieli na razie co oglądać. Niestety nie otworzymy sobie ich teraz. Otworzymy je na pewno dzisiaj, ale nie teraz. Bardzo bym chciała je otworzyć, ale niestety no, to jest tak jakby telefon mojej mamy, tak to wyjaśnię, że no i ona tam musi rozmawiać z kandydatami. <laughs> To tutaj sobie to później dokończymy. Dokładnie. Bo to bardzo warto mówić. Nawet, no tak, bardzo, bardzo warto mówić, tak. Ja myślę, że nawet sobie je otworzę poza odcinkiem. Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać. No dobra, no to pa pa!